Partnerem programu jest miasto Zielona Góra, stolica polskiego winiarstwa.
Sponsorem programu jest Castorama. Miło Was widzieć na winobraniu.
Sponsorem audycji jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze, operator programu Czyste Powietrze.
Winogranie.
Witamy ponownie w naszym plenerowym studiu. Dziś obiecywaliśmy sport, no i ten sport się teraz materializuje w osobie Marcina Woronieckiego, a więc koszykarza Zastalu BC Zielona Góra. Witaj, Marcinie, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Na potrzeby rozluźnienia atmosfery, chociaż tutaj nie trzeba rozluźniać, ale powiem chyba największe medialne zwierzę Zastalu, przynajmniej w wersji ubiegłosezonowej. Zobaczymy, jak będzie w tym.
No miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej, ale też trzeba pamiętać, że koszykówka jest najważniejsza, a nie tam jakieś głupoty czasami po meczu czy przed meczem, więc zobaczymy.
To zaczniemy tak na poważnie, bo sportowo wczoraj pierwszy sparring, wygrany zresztą. Jak ten początek przygotowań, to pierwsze kontrolne granie. Jak ty to oceniasz swoim okiem?
No tak, na pewno ciężkie 2 tygodnie już za nami. Cieszymy się, bo każdy z chłopaków jest mocno zaangażowany, widać duże chęci na każdym treningu tak naprawdę, żeby ten zespół się krystalizował, żeby te zasady nasze w obronie i w ataku jak najszybciej załapać, które trener od nas oczekuje. Wczoraj tak naprawdę pierwsze granie gdzieś tam przeciwko drużynie, która nie znała do końca naszych założeń, więc fajnie, że wygraliśmy, jednak myślę, że wynik jest troszeczkę sprawą drugorzędną w tym momencie. Musimy się budować każdym takim małym meczem, wykorzystywać to troszeczkę treningowo i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że po prostu za 2 dni na następnym sparingu będzie to wyglądało chociaż 1% lepiej niż to było wczoraj.
Ten sparring za zamkniętymi drzwiami, nie oglądaliśmy go, kibice nie widzieli, wszyscy są strasznie ciekawi, jak to wyglądało. Ja usłyszałem taką opinię, że to wy chcieliście wczoraj grać bardziej w koszykówkę niż ten zespół z Czech, który przyjechał na ten mecz.
To znaczy na pewno zaangażowania i jakiejś takiej walki fizycznej było bardzo dużo. Myślę, że nawet może więcej z ich strony, ponieważ tam najlepiej o tym świadczy 16 zbiórek w ataku i myślę, że to był taki jeden spory minus w naszej grze. Ale myślę, że dzieliliśmy się fajnie piłką, było kilka fajnych wstawek w defensywie. Nie będę mówił dokładnie jakich, bo może ktoś to ogląda, kto będzie grał przeciwko nam w pierwszych rundach sezonu zasadniczego. Napawa optymizmem na pewno, ale dużo, dużo wniosków trzeba będzie wyciągnąć jutro już na wideo i sporo rzeczy poprawić.
Można powiedzieć, że ten mecz, jego wynik był takim determinantem sukcesu w postaci twojej obecności tutaj, bo gdyby byłaby porażka, prawdopodobnie nie byłoby wolnego. Mogło być różnie, bo ten trening mógł być o różnej porze. Marcinie, jak ta drużyna, tak może nawet nie tyle sportowo, co tak osobowościowo, ludzko, jak wy już się zdążyliście trochę poznać, nie wiem, Macie trochę tutaj pokus dookoła, więc jest gdzie wyjść.
Na razie nie mamy siły tak do końca, tak korzystać z tych pokus, ale bardzo pozytywnie tak naprawdę czekamy jeszcze na Kamariego, który dojedzie tak naprawdę chyba na początku przyszłego tygodnia od razu. Ale bardzo pozytywnie, jesteśmy wszyscy nastawieni, tak jak powiedziałem, dużo chęci, dużo zaangażowania w tym momencie, wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Nie ma na razie żadnych problemów, nie wiem, wychowawczo, nie wiem, organizacyjnych, więc u nas w środku, więc pozytywnie jesteśmy nastawieni na to, co przed nami i pracujemy bardzo ciężko, ale no taki jest moment, trzeba zbudować tą formę na najbliższe 8 miesięcy sezonu, więc jesteśmy na to gotowi.
To ode mnie może mała zagadka. Co jest na M w Orlen Basket Lidze i ma to tylko Zastal? Co jest na M w Orlen Basket Lidze i ma to tylko Zastal? Co to może być?
Co to może być?
Marcin?
No Marcin.
Marcin?
Jakaś podpowiedź?
Marcina ma Zastal.
Dokładnie i też odpowiedź dotyczy imion, a na M jest polska rotacja w tej drużynie.
Okej.
Trzy Michały, dwa dość duże, jeden mały, Marcin, Maciej, Miłosz, prawie jak w M jak miłość.
No tak, zgadza się. Tutaj jak się powie misiu na treningu, to nie wiadomo, trzech się odwraca. Więc na początku było troszeczkę tego miscommunication, ale wszyscy wiemy, Pluto to Pluto, Misiu, czyli nie wiem, mogę chyba to powiedzieć, Michał Kołodziej jest kapitanem, więc będzie miał teraz pewnie ksywkę bardziej captain. No i zostaje Michał Sitnik, więc on będzie Michał.
Ja się sam złapałem na tym na pierwszym Media Dayu, podszedłem i mówię: Michał, czy mogę cię prosić? To jednak nie był Michał, tylko Maciej, więc można się faktycznie pogubić. Właśnie do tej miskomunikacji dążyłem, no bo musicie jakoś się porozumiewać.
Mamy newsa, bo kapitana w takim razie nam tu Marcin zdradził. Michał Kołodziej ma nim być. To dobrze, że parę osób z tego ubiegłorocznego Zastalu zostało, no bo zostałeś ty, jest wspomniany Michał Kołodziej, wrócił Michał Pluta, który też tutaj był. Jest tego pierwiastka takiej kontynuacji trochę.
Tak, zdecydowanie. Wydaje mi się, że troszeczkę nam to jednak ułatwia niż zebranie kolejnych 12 zawodników, którzy pierwszy raz się widzą na oczy.
I do tego trener jeszcze.
Dokładnie. Myślę, że przez te ostatnie 2 miesiące sezonu zasadniczego w tamtym sezonie ja i Michał poznaliśmy już delikatnie system, wiadomo, nie w pełni, no bo nie było na tyle aż tego czasu, ale poznaliśmy już system trenera Sirvidisa, więc jest nam troszeczkę łatwiej się przypasować, troszeczkę rzeczy pamiętamy, troszeczkę rzeczy już widzieliśmy, więc też możemy pomóc chłopakom, którzy są nowi, ale też musimy być tak samo skoncentrowani jak oni, bo tych informacji na początku jest sporo.
A jak, jeśli chodzi o atmosferę, ty mnie sprostowałeś dosyć mocno poprzednim razem, jak zapytałem o tę chemię, o to, jak się docieracie osobowościowo też na treningach. I jak to wygląda, bo rozmawiając z Detrekiem czy z Sindariusem, który jest tu kilka dni, oni są zachwyceni i widać, że faktycznie się lubicie.
Nie no, widziałem nawet ten filmik, no i widać, że oni są troszeczkę pozytywnie tam zwariowani lekko, więc no jakby dokładnie.
Czyli pasują.
Myślę, że ta polska rotacja na M też jest troszeczkę pozytywnie szurnięta, więc idealnie tutaj się wpasowują.
To taka ekipa plus winobranie to właściwie przepis na sukces. Wybieracie się?
Zobaczymy, jak potoczy się kolejny sparring, więc mamy teraz troszeczkę gry, troszeczkę rzeczy do zrobienia, więc jeżeli będzie dzień wolny, to może gdzieś tutaj się jeszcze pojawimy.
Moja kolej? Dobra, to ja zapytam.
Znowu quiz.
Tak, znowu quiz, ale i będzie pytanie, wykorzystam tę okazję. Co robiłeś 21 maja 2018 roku? Tylko dodam, że to był piąty mecz w półfinale Polskiej Ligi Koszykówki. Zastal tam w dość nieciekawych okolicznościach przegrał ten piąty mecz.
Janek się tym dzisiaj katował, odpalając serwis YouTube.
Wszystko jasne. Quinton Hosley zamordował Zastal. Wszystko jasne. Byłem na hali mistrzów, oglądałem... Nie, przepraszam. Byłem w Poznaniu, nie byłem na tym meczu. Wtedy jeszcze chodziłem do liceum, chyba to jeszcze nie były maturalne momenty, więc jeszcze oglądałem ten mecz chyba w telewizji, z tego co pamiętam.
Jak ci tutaj w Zielonej Górze, znając jakby twoją proweniencję, twój rodowód włocławski, wiadomo z jakim tam namaszczeniem mówi się, oddycha się tą koszykówką. Tutaj też, choć chyba nie aż tak, myślę, że nikt się na takie słowa nie obrazi. Jak ci tutaj, czy to są właściwe właśnie proporcje? Może właściwsze nawet, bo wiadomo też, że na koszykówce życie się nie kończy, a czasami gdzieś daje się odczuć, że dla niektórych to jest wynik meczu, to jest sprawa na śmierć i życie.
No tak, na pewno we Włocławku ta koszykówka jest religią. Tutaj chyba jednak Falubaz i Żużel są jakby tą pierwszą rzeczą w hierarchii kibicowania. Jednak ja, tak jak powtarzałem często w tamtym sezonie we Włocławku, nigdy nie miałem jakiejś przykrej sytuacji czy negatywnej. A znowu tutaj no, przegraliśmy w tamtym sezonie 22 mecze w rundzie zasadniczej i tak naprawdę w tych najważniejszych meczach było, nie wiem, ponad 3000 ludzi, około 4000. Była świetna atmosfera, kibice nieśli nas w tych meczach, nawet jak nie szło, to nagle w trzeciej czy w czwartej kwarcie potrafili nas swoim dopingiem mocno podnieść na duchu i jesteśmy temu, byliśmy bardzo wdzięczni i pewnie oczekujemy troszeczkę też tego samego w tym sezonie. Jednak też jasne.
A mogę dołożyć pytanie, czy to jest taki czynnik właśnie hala, kibice, wsparcie, frekwencja, czy jak ma się na szali podobne oferty, to to może przeważyć?
Myślę, że jest to sprawa indywidualna, ale dla kogoś na pewno. Każdy ma jakieś swoje wartości, które są istotniejsze dla niego. Nie wiem, pieniądze, lokalizacja, nie wiem, mieszkanie, komfort rodziny i też poziom sportowy, ale też myślę, że jednym z tych czynników jest też to wsparcie, doping i takie bycie troszeczkę, dla niektórych może być to istotne bycie taką osobą rozpoznawalną w mieście.
A propos tego przyciągania kibiców do hali, wy wysyłacie jasny komunikat, że w tym sezonie gramy o play-off. Potwierdzisz?
Tak.
Czy ta drużyna już teraz, to widać po was i czujecie to, że faktycznie jesteście w stanie to zrobić? No bo obcokrajowcy nie do końca wiedzą, nie mają zbyt wielu informacji na temat naszej ligi, coś tam oglądali z tego, co pytałem. Wy te warunki tutaj doskonale znacie. Jaka jest jakość tego materiału? Nie obraź się, że tak to uproszczę.
Jasne. No myślę, że jest jeszcze troszeczkę jednak za wcześnie, żeby wyrokować na pewno, kto będzie power rankingi, budowanie w tym momencie, gdzie jeszcze pewnie będzie kilka transferów w przeciągu miesiąca, dwóch, a pewnie jeszcze więcej w okolicach marca, lutego. Jednak my wierzymy w plan trenera przede wszystkim i w naszych kolegów, którzy siedzą koło nas w szatni, wszystkich, więc jesteśmy pozytywnie nastawieni. Wiemy już powoli coraz więcej, jakie rzeczy będą nas charakteryzowały w tym sezonie, czego potrzebujemy na lepszym poziomie, co musimy poprawić, ale no też te sparingi będą nam dawały odpowiedzi na kolejne jakieś pytania pewnie.
A jakie ty sobie cele takie indywidualne stawiasz przed sobą na ten sezon? W czym byś chciał się poprawić? Gdzie gdzieś tam szukasz elementów poprawy? Jak to wygląda stricte z twojej perspektywy?
Jasne, no ja na pewno cieszę się, że jestem zdrowy na początku tego sezonu w pełni, sezonu przygotowawczego powiedzmy, i przygotowałem się bardzo dobrze tak naprawdę na wielu płaszczyznach do tego sezonu i fizycznie i myślę, że mentalnie też troszeczkę odpocząłem i przygotowałem się, też przemyślałem jakieś swoje błędy z tamtego sezonu, więc jestem pozytywnie nastawiony, będę gryzł parkiet, tak jak to bywało wcześniej, ale myślę, że będę jeszcze bardziej cierpliwy, taki bardziej opanowany i można zobaczyć mnie może troszeczkę więcej w grze na piłce, mam nadzieję, bo też mocno nad tym pracuję tak naprawdę na co dzień, więc myślę, że też ta praca przyniesie troszeczkę efektów i może w jakimś tam jednym czy drugim meczu tych pick and rolli, tych akcji jakichś tam dwójkowych, czy nawet może gry 1 na 1 z mojej strony będzie więcej niż w tamtym sezonie.
A propos zdrowia, wczoraj 9 zawodników w protokole meczowym, nie było tam Michała Sitnika. Dowiedziałem się, że doszło do jakiegoś nieszczęśliwego zdarzenia na treningu.
No myślę, że jest na tyle wcześnie, że nie ma też co ryzykować jego zdrowiem, bo to nie jest nic poważnego. Te kilka dni, jak tam odpocznie, to nic mu się nie stanie. Na szczęście czuje się dobrze. Był z nami wczoraj na ławce, ale nie ma też co nagle jego zdrowia nadwyrężać w tym momencie. Będzie nam potrzebny jeszcze przez 9 czy tam 8 miesięcy, więc wszystko mogę uspokoić, że Michał jest cały zdrowy i jest wszystko w porządku. I
A czyja głowa była tak twarda, że doprowadziła do tej kontuzji? Bo tu chodzi o szczękę, prawda?
chyba nie do końca jestem pewien, czy to jest taka kość, ale no tam potrzebny był kask raz na treningu, niestety nie było go i w pewnym momencie no i tak gdzieś chłopacy lekko się zderzyli, ale no to nie jest jakaś tam wielka rzecz, na szczęście jest wszystko w porządku, nie ma tam jakichś wielkich, wielkich dolegliwości już w tym momencie, więc wszystko powoli na prostą wychodzi.
Koszykówka to twardy sport, niejednokrotnie się o tym przekonywaliśmy. Ostatnia kwestia, bo mówisz właśnie o tych 8-9 miesiącach. To tak 8 września to jest jeszcze trochę takie bycie na progu wyprawy w nieznane. Nie wiadomo, co ten sezon przyniesie. Jakie emocje towarzyszą? Ekscytacja jakby dominuje, jak to wygląda z perspektywy wciąż młodego koszykarza?
Myślę, że ta ekscytacja jednak będzie rosła przez najbliższe 3 tygodnie do tego meczu 4 października. Myślę, że dopiero w tam około 1 października będzie już taka ekscytacja nie do wytrzymania. Teraz jest wiadomo, bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Jestem wdzięczny za to, że klub pomyślał o przedłużeniu ze mną umowy na ten sezon i na przyszły. Cieszę się, że trener też widział mnie w swoim zespole, przede wszystkim, że on mnie widział w swoim zespole. Ale ja się skupiam na tym, żeby pracować każdego dnia jak najlepiej, żeby też pomagać chłopakom na każdym kroku, na treningach, bo też tak jak mówiliśmy wcześniej, jestem już tutaj troszeczkę czasu, znam trenera już trochę, znam troszeczkę jakichś tam zagrywek, nie wiem, zasad w obronie, więc ta komunikacja też musi być na boisku coraz lepsza w naszym wykonaniu. Więc ekscytacja jest jeszcze taka głęboko, ale pewnie z dnia na dzień będzie coraz większa.
Marcin Woroniecki był naszym gościem. Dziękujemy bardzo za Stal BC Zielona Góra.
Ja tylko dodam, że tego 4 października to Anwil Włocławek przyjedzie do hali CRS.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki serdeczne, Marcin.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Winogranie.
Sponsorem audycji był Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze, operator programu Czyste Powietrze.
Sponsorem programu była Castorama. Miło Was widzieć na winobraniu.
Partnerem programu było miasto Zielona Góra, stolica polskiego winiarstwa.